Witam Was, kochani rodacy. Przechodzę od razu do rzeczy, żeby nie zabierać cennego czasu. Co przyniesie grudzień? Co przyniosą kolejne miesiące? Co przyniesie kolejny rok? Powiem Wam zaraz, jak ja to widzę. W sztuce wojny, mistrzowskie opanowanie sztuki wojny pozwala nam, daje nam możliwość nie wchodzenia w walkę, tylko atakowania w... Witam Was, kochani rodacy. Przechodzę od razu do rzeczy, żeby nie tracić cennego czasu. Co przyniesie grudzień? Co przyniosą kolejne miesiące? Mistrzowskie opanowanie sztuki wojny to uderzanie w zamiary przeciwnika, blokowanie możliwości jego ruchu, blokowanie możliwości jego posunięć. To jest mistrzowskie opanowanie. Prawdziwy mistrz, mistrz mistrzów nie musi walczyć nigdy, jeżeli nie chce tego. Jeżeli chce, intencjonalnie może wybrać walkę po to, żeby miecz mu nie zardzewiał w pochwie. Przykładowo. Mistrzowskie opanowanie sztuki wojny to atakowanie w zamiary przeciwnika, tak żeby on nie mógł zadać ciosu, tak żeby on nie mógł się ruszyć. Wtedy nie ma walki, ale wygrywa się. I teraz, co przyniesie grudzień? Jak wierzę, grudzień to początek procesu, który ma doprowadzić do tego, że nasz nieprzyjaciel, który jest naszym nauczycielem, dostanie finalnie szachmat. Żeby była jasność, według mnie nie stanie się to ani za miesiąc, ani nawet za pół roku. Ten proces jeszcze trochę potrwa, ale jak wierzę, ten proces rozpocznie się na dobre w grudniu tego roku i będzie trwał przez jakiś czas. Wszyscy będziemy mieli w tym swój udział. O co w tym chodzi? Dam Wam przykład. Sztuka wojny. Druga wojna światowa. Hitler realizuje swój blitzkrieg. Idzie jak burza, razi jak piorun. W momencie, kiedy jego oponenci chcą zatrzymać jego triumfalny pochód, atakują w źródło jego energii. Blitzkrieg opiera się na jego maszynach, na maszynach, które przełamują opór wroga, na czołgach, na samolotach. Jeżeli odcina mu się dostawy paliwa do tych czołgów i samolotów, Blitzkrieg od razu traci impet. Także oponenci Hitlera atakują jego źródło zasilania, odcinają go od zasilania, Blitzkrieg traci impet. To taki przykład w bardzo dużym uproszczeniu. I teraz ja Wam chcę powiedzieć. Zobaczcie, samo słowo strach. S T, T R, R A.
To było omawiane w odcinku sto sześćdziesiąt dwa, to było omawiane w odcinku sto szesnaście, to było omawiane w odcinku sto pięćdziesiąt cztery. Tego do tej pory bliżej nie omawiałem, ale to, co mam tutaj, wystarczy mi do tego, żeby Wam przekazać to, co chcę Wam przekazać. S T oznacza przepływ energii. S symbolizuje falę, falę energii. T oznacza koncentrację, jak wiemy. Oznacza przemianę. Oznacza też rozprowadzanie. T jak transport, T jak trawienie, T jak transfuzja, T jak tradycja, przenoszenie między biegunami. Zobaczcie, S T, strumień, strzał, strzykawka, struga, struna, przenosi się energia. Energia wibruje, przenosi się. T R, T i R, przemiana, tak jak trawienie albo trąd. Zmienia się energia. Energia transportuje się gdzieś, przenosi się gdzieś. Ra, boska energia, o której tutaj rozmawiamy. Bo energią, która zasila dzisiaj naszego nieprzyjaciela, który jest tutaj naszym nauczycielem, tą energią jest oczywiście Ra, nasz boski pierwiastek. To my zasilamy naszego nieprzyjaciela, wysyłając mu tą energię. Bo tutaj, jeżeli spojrzymy z najwyższego poziomu, albo chociaż z bardzo wysokiego, to dostrzeżemy, że przychodzimy tutaj odbierać lekcje, uczymy się tutaj zarządzać naszą energią, a za lekcję płacimy naszą energią, najcenniejszą walutą, jaka istnieje we wszechświecie. Uczymy się tu zarządzać energią prawdopodobnie po to, aby potem przejść na wyższy poziom i być może tworzyć wszechświaty, planety, tworzyć galaktyki. Uczymy się tutaj, to jest takie swego rodzaju przedszkole. Dopóki się nie nauczymy zarządzać swoją energią, jest ona używana jako waluta i płacimy nią za lekcję. Jeżeli ktoś skutecznie nas przestraszy, to zabierze nam energię. Zaraz ten mechanizm opiszę. Kiedy nauczymy się już zarządzać swoją energią, nie musimy już płacić za lekcję, możemy swoją energię inwestować tam, gdzie nam się podoba i tworzyć i kreować rzeczywistość wokół nas. Zobaczcie, samo słowo strach to jest swego rodzaju krach w naszej aurze, czyli krach dochodzi tutaj do przełamania i jest wypływ boskiej energii z nas. Z nas. Krach. Strach. Ktoś skutecznie cię przestraszył, od razu zjeżdża ci energia w dół. Ta energia idzie gdzieś. Idzie tam, gdzie ty się czegoś boisz. Ty wysyłasz swoją energię ku temu obiektowi, który cię straszy. I to jest ta, to jest paliwo, którym są zasilane wszystkie te złowrogie projekty realizowane przeciwko człowiekowi. Pamiętajmy, że jest to odwieczny proces ścierania się siły czarnej i białej. Sam dualizm jest również iluzją na potrzeby tego doświadczenia. I gdzieś patrząc tam z góry, wiecie, że byliście zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Dzisiaj jesteście po tej konkretnej stronie, ale wczoraj w innym wcieleniu mogliście być po przeciwnej stronie. To jest proces. Koło dziejów toczy się, byłeś tu, byłeś tam, zmieniałeś swoje role, byłeś czarnym, byłeś biały.
Jest tu jedna siła, której zadaniem jest utrzymywać nas w iluzji. Jest tu druga siła, której zadaniem jest przejrzeć iluzję. I cały świat polega na dynamice, tak w dużym uproszczeniu, na tarciu tych dwóch sił i skrzeniu się tych dwóch sił. Oczywiście mamy tutaj jeszcze do tego wariacje, energię żeńską i męską. Mamy tutaj górę i dół i różne inne wariacje, ale chodzi tutaj o dynamikę ścierania się tych dwóch sił, czarnej i białej. I teraz, jeżeli komuś uda się nas skutecznie przestraszyć, energia wypływa z nas i dostaje ją ten obiekt. I teraz zobaczcie, wszystkie te różne agendy, agenda coś tam gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych, tajne plany wyciekły, agenda, nie pamiętam jak to się nazywa, dwa tysiące trzydzieści czy coś, dwa tysiące coś tam, że w Stany chcą zamienić w obo-, miasta, będą jakimiś dystryktami zamkniętymi, nie wiadomo co tam się będzie działo, dzikie węże i tak dalej. Słuchajcie, tajne plany N W O zaskakująco łatwo przedostają się do mediów, czy też do internetu i tak dalej. Ktoś zostawił coś w kserokopiarce, ktoś ukradł jakieś pliki z internetu. Te tajne plany N W O z taką lekkością przedostają się do umysłów mas właśnie po to, żebyśmy my mogli je zasilać swoim strachem. Czyli jeżeli jakiś proces ma być prze, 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 przeprowadzony, to najpierw jest nam on ogłaszany, macha nam się w mediach na przykład tym procesem, że zrobimy Wam to, teraz planujemy robić to. A my zasilamy to swoim strachem albo tego nie zasilamy swoim strachem. Jak my to zasilamy swoim strachem, to to ma później rację bytu. Wszystko zaczyna się gdzieś tam, na płaszczyźnie duchowo-energetycznej. Jest jakaś idea, jest jakiś pomysł, który ktoś chce przepchnąć, przeforcować. Tam tworzy ten pomysł, ale potem jest potrzebna energia. Nasza energia po to, żeby ten pomysł z tego ziarenka zamienił się w perłę. Może to jest czarna perła, ale perła. Używam porównania. I teraz, jak wierzę, grudzień to początek procesu, w którym na dużą skalę ludzie zaczną, ludzie zaczną zarządzać lepiej swoją energią, przestaną tak tą energię oddawać. To nie znaczy, że ludzie przestaną się bać, ale stopniowo, bo wiecie, ten proces zaczął się już jakiś czas temu. Wielu ludzi już się nie boi, wielu ludzi już robi swoje, wielu ludzi już używa swojej energii do kreowania swojej rzeczywistości. Według mnie po prostu w grudniu ten proces się nasili, co finalnie doprowadzi do tego, że nasz przyja-, nasz nieprzyjaciel, który jest naszym nauczycielem, finalnie za jakiś czas dostanie szachmat. Nie będzie miał możliwości ruchu, bo nie będzie zasilany już energią. Ten proces oczywiście potrwa. I teraz, czy to znaczy, że wszyscy ludzie na świecie przestaną się bać? Oczywiście nie, bo nadal przecież tych ludzi, którzy wyszli już z tego, jest niewielu, ale Jeżeli znacie na przykład pracę Davida Hawkinsa, opisane chociażby w książce Siła czy Moc, gdzie mówi on o duchowości z punktu widzenia dzisiejszej nauki. I mówi, pisze o tym na podstawie swoich badań, że myśl człowieka przepełnionego miłością, działanie i myśli człowieka przepełnionego miłością mają dużo większą moc sprawczą niż myśli człowieka ogarniętego strachem. Dlatego, że używając tych pojęć różnych ezoterycznych i tak dalej, duchowych, myśli przepełnione strachem są niskowibracyjne. Mają małą moc sprawczą, dlatego tu są potrzebne miliony czy też miliardy zaangażowanych ludzi, żeby te pewne procesy mogły się odbywać. Natomiast dajmy na to jeden procent, chociaż jak wynika z badań na przykład pana Grega Bradena opisanych w książce Boska Matryca, potrzeba mniej niż jednego procenta ludzi, którzy wiedzą, czego chcą, którzy nie boją się i których intencją jest najwyższe dobro, bo tu jest ważna intencja, czyli działamy mając na celu miłość i najwyższe dobro. I nasze myśli mają niesamowitą moc sprawczą i to znaczy, że mogą być przeciwstawione myśli na przykład miliona ludzi, mogą być być może przeciwstawione stu milionom bądź miliardowi ludzi, którzy myślą negatywnie. Myśli przepełnione miłością mają moc sprawczą, mają wysoką częstotliwość, czyli mogą oddziaływać skutecznie na rzeczywistość. Jak wiecie, kłamstwo musi przyjmować ciągle i nowe, nowe oblicza, żeby strach musi być podsycany. Jak się kończy już strach przed wirusem, to się wprowadza emigrantów, wprowadza się rakiety, wprowadza się segregację sanitarną, wprowadza się to. Ludzie boją się o swoje jutro. Wszystko to jest najpierw machane nam, zrobimy Wam segregację sanitarną i ludzie się tego boją albo się tego nie boją. Według mnie proces odchodzenia ludzi od tego rozpocznie się na dobre masowo w grudniu. Słuchajcie, ja mówiłem o tym, że nowe światło nadciąga, że wiedza i tak dalej wlewa się. Teraz fizycznie, dosłownie można powiedzieć, że zmaterializowało się to, bo pod koniec października był jeden z największych wybuchów na Słońcu, skierowany podobno ku Ziemi, więc rzeczywiście zmierza tu jakaś energia, bądź ta energia już tutaj dotarła. Nowe światło wlewa się tutaj do koła życia. To nowe światło wyciągnie na powierzchnię różne procesy. Mówię tutaj dalej o tym, co, jak przewiduję, będzie się działo w grudniu i dalej. Co jest w zasadzie naturalne, co jest pewną konsekwencją. No, jest skutek, jest przyczyna, jest jakiś skutek. Dociera tutaj nowe światło. To światło manifestuje się poprzez działania różnych ludzi. A jakże? I to światło będzie wyciągać na powierzchnię różne brudy.
Ludzie, pewni ludzie będą się niekomfortowo czuć z tym światłem, bo tak jak powiedziałem, światło wyciąga na wierzch różne niedoskonałości i niedociągnięcia. Światło wykazuje miejsca i sektory do poprawy. Światło wyciągnie na powierzchnię różne machlojki i mechanizmy, o których do tej pory mało kto słyszał. Mówię tu o ogóle, o masach. I ludzie zaczną się po prostu, już mówiąc budzić, to już byłoby nadużycie, bo wszyscy ciągle mówią, że ludzie się budzą, ale ludzie się zaczną orientować w tym, że rzeczywiście może są to jakieś nadużycia, że rzeczywiście może media coś nadinterpretują, że rzeczywiście może trochę mówią za dużo, że trochę to przerysowują, przekolorowują i tak dalej. I jak wierzę, ten proces zacznie się, mocno się nasili w grudniu i będzie trwał przez kolejny rok, czyli będziemy świadkami stopniowego odcinania naszego nieprzyjaciela, który jest naszym nauczycielem, co podkreślam tu już po raz któryś, bo to jest bardzo ważne. Będziemy stopniowo odcinać go od naszej energii, od źródła zasilania, tak żeby jego projekty spalały się na panewce. Dosłownie. Przygotowałem sobie tutaj pewne notatki, więc jeszcze spojrzę w nie, czy ja Wam coś powinienem jeszcze przekazać. Wiecie, jeszcze jedna istotna kwestia. Ci ludzie, o których powiedziałem, ci ludzie, którzy jeszcze dzisiaj są w jakimś letargu, ci ludzie, którzy dzisiaj jeszcze są jak bioroboty, w dużej mierze my, ludzie, jeżeli mogę tak mówić o sobie, no, ludzie o nieco wyższym poziomie świadomości, jesteśmy w dużej mierze odpowiedzialni za tych naszych młodszych, jeżeli chodzi o poziom świadomości, braci. Duża odpowiedzialność spoczywa na nas, właśnie na nas. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy w masowej grze multiplayer, jak to się nazywa, i że ci uśpieni dzisiaj jeszcze ludzie, którzy siedzą w tym, oni są tymi graczami typu N P C, czyli non-player character. Nimi zarządza dzisiaj jeszcze system. Natomiast ci ludzie, którzy dzisiaj się już przebudzili, ocknęli, czy jak to zwać, oni już samostanowią o sobie albo próbują o sobie samostanowić i na nich spoczywa odpowiedzialność również za tych ludzi. A to przekłada się na to, że oni, i to jest bardzo ważne w mojej ocenie, ci ludzie w relacjach z wami będą dla was odbiciem waszych dusz. Więc bardzo, bardzo ważne jest wasze pozytywne nastawienie do nich i nie zamykanie się na nich, uszanowywanie, uszanowanie ich wyborów. Te wybory są ich, oni je podjęli w oparciu o swoje jakieś przemyślenia, o swoje racje i o swoje prawdy. Dzisiaj życie w prawdzie jest bardzo ważne. My wszyscy powinniśmy żyć w prawdzie, co przekłada się na to, aby być spójni, abyśmy byli konsekwentni i tak dalej, ale w to nie chcę wchodzić, bo to jest temat na oddzielny film, życie w prawdzie. To, co chcę podkreślić jeszcze raz, to ludzie, którzy dziś są jeszcze zarządzani przez algorytmy, ludzie, którymi steruje dzisiaj jeszcze system, bo istnieje jakiś system, Ci ludzie w relacjach z Wami będą dla Was odbiciami Waszych dusz i to jest bardzo ważne, bo to, jak Wy do nich podejdziecie, to jak Wy się do nich nastawicie, taką informację zwrotną otrzymacie od nich. To może bardzo ułatwić Wasze relacje z nimi, bo tacy ludzie są w Waszym otoczeniu. To jest często przecież Wasza rodzina. To są często Wasi najbliżsi ludzie. Więc Wasze pozytywne nastawienie do ich wyborów, do ich codziennych decyzji umożliwi, ułatwi Wam relacje z nimi. Jedność. Jesteśmy tu, jesteśmy tam, jesteśmy na takim poziomie świadomości, jesteśmy na takim, ale wszyscy jesteśmy jednością. I musimy, powinniśmy o tym pamiętać na naszej drodze. Według mnie, jak wiecie, świetlana przyszłość przed nami. Według mnie my już swój cel osiągnęliśmy. On jest już tu na płaszczyźnie duchowo-energetycznej i on teraz nabiera coraz bardziej kształtu. Ale droga do niego jeszcze trwa. Droga do niego jeszcze trwa i to, jaka ona będzie, zależy właśnie od naszych działań. Więc w żadnej mierze nie powinniśmy osiadać na laurach. Powinniśmy dalej konsekwentnie pracować nad sobą i w swoim otoczeniu poszerzać ten krąg światła, zakotwiczać jak największej ilości światła w nas poprzez pracę nad sobą i rozprzestrzeniać to na nasze otoczenie. Według mnie świetlana przyszłość przed nami, ale to, jaka będzie droga do niej, jeszcze w dużej mierze zależy od nas i nie odpuszczajmy. I tyle. Myślę, że to co najważniejsze, to co chciałem przekazać, przekazałem. Póki co kończę. Zapraszam Was na kolejne filmy, które będą bardzo ciekawe.